Dzień dobry, ja się mam z tej strony Frabi, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grali w Bed Wars i oczywiście nie zapomnijcie dać lajka w górę i subskrypcji, bo oczywiście lecimy po więcej. Niestety dzisiaj będziemy grali po survival, nie w Bed Warsy, tylko na jakimś tam serwerze survivalowym. Ja w ogóle nie wiem, co to jest za serwer na 1.16.5. Ja w ogóle nie wiem, co to za świat, będę musiał sobie właśnie go jakby. Aha, dobra. Jakby coś, to nie zapomnijcie dać lajka w górę ani subskrypcji, bo jakby to się to lecimy po więcej. W ogóle tutaj się zrespiłem w jakiejś kopalni, a to był ten film. A dobra, chyba go nie ma nawet na YouTubie. Dobra, i jakby coś to po prostu. Dobra, w ogóle jesteśmy w kopalni jakiejś, ja w ogóle tej kopalni nie znam, jest taki mały, mały problem. Jak widzicie, ja cały uzbrojony mam 34 diaksów. Ja w ogóle mi się tutaj nie chce na razie szukać tych diaksów, no bo w ogóle, kurde, nie ma. Kurczę, ja tutaj jakieś red distance'ów ani prędkości, bo tutaj jakby zdobyłem dwa kilofy. No, te dwa kilofy właśnie to ja sam właśnie zdobyłem. Właśnie szukałem dużo diaksów, musiałem chyba z 5 kilofów właśnie. Musiałem go z 5 kilofów zenchantować. Dobra, słuchajcie, jakby coś, no to jakby wchodzimy na powierzchnię z tej kopalni. Ej, czekajcie, co tam było? A, dobra. Zobaczę, co to. Dobra, tutaj kiedyś było zabudowywane. Bo jak ja tutaj oczywiście widzę, widzowie, tutaj widzicie, jak to było zabudowane, ten cały tunel. Słuchajcie, jakby coś, no to my mamy taką małą kopalnię z tunelami. Tutaj bym jeszcze mógł wykopać takie tunele. To właśnie, o kurde, za niski poziom. Tutaj by było małe wyzwanie. Małe wyzwanie. O kurde. Zablokowaliśmy się niestety. Mam plan. Ja bym się chciał, żeby się nad tym właśnie tak podbudować, że wiecie, że tutaj by na przykład było tak, żeby tutaj by tą drabinę by się, słuchajcie, jakby coś, no to by się mogło tak jakoś zrobić, żeby się mogło tak zrobić, żeby się drabina od dołu po prostu siekierką, patrzcie, tak, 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 tak. I cyk, patrzcie, patrzcie, Eluwa. Dobra, jakby coś, no to tutaj mamy jedną drabinę. Oj, to jest właśnie małe problemy są, że widzicie, bo tutaj też muszą mieć drabinę, kurwa. Ale słuchajcie, jakby coś, no to znajdę. Jakby coś, no to ogarnęliśmy to. Jest już wszystko normalnie okej. Ogarnęliśmy nienormalnie wszystko. Dobra. <clears throat> Teraz musimy się tylko jakby dostać na górę i tam oczywiście tutaj zniszczę to. O Jezu, o kurde. Prawie spadł.
Kurde, prawie zawału dostał. Nie no, ja zginąłem. Stary widzowie, ja dzisiaj wam pokażę, no to, no bo to jest ten domek oczywiście, nie napisaliście mi pod shortsem mojego kanału, oczywiście, gdzie odgapialiście ten domek. Nikt tego nie zrobił, nikt, kompletnie nikt, widzowie. Wy nawet nie zrobiliście tego. Ja lecę po te rzeczy właśnie, no bo to są jakby moje rzeczy, tam był taki wózek, ja właśnie dzisiaj coś właśnie innego jakby wybuduję. Widzicie, jakby coś, no to jestem na razie Steve'em, no bo Steve mi zniknął. Na razie jakby jestem Steve'em, drodzy widzowie, ale to się da jakoś załatwić, że nie będę niedługo. Patrzcie, moje item maski. Zakładam sobie właśnie tutaj tak, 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 pyk, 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 pyk. Dobra, i pyk. Pyk, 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 pyk. I pyk, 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 pyk. Dobra, jakby coś, no to już jestem po prostu cały uzbrojony. Dobra, lecimy na górę. Dobra, mam już tą jedną drabinę. Dobra, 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 spoko. Laka taka makapa. Wjeżdżamy, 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 wjeżdżamy. Na cieniu. O Jezus, o kurde. Można, o kurde, to zniszczyć? Kurde, chyba nie dam rady. Kurde, o, o, o. Cyk, super. Dobra, jakby coś, no to przynajmniej mam mieczyk do bicia się, możemy się pobić z tymi potworkami. Tutaj widzicie, no to kiedyś to sobie, jak ktoś może Dawid na przykład sobie pozbiera żelazo z klasy. Nie, albo dobra. Słuchajcie, jakby coś, no to lecimy, będziemy jakby kolejną budowlę budować. Słuchajcie widzowie, jest jeszcze z nami Anka, oczywiście do mnie przyjechała, tylko właśnie za chwilę byłem po prostu po nią i już jakby jesteśmy, dobra, no to właśnie będziemy to jakby budować. I co, Anka, będziemy budować?
Cześć wszystkim. I dzisiaj Franek ma zbudować dla mnie dwupiętrowy basen.
Frabi. Dobra, no to bierzemy to wyzwanie, Anka sobie idzie, my jakby budujemy. Dobra, panka.
Pa, Frabi.
Dobra. Dobra, no to cięcie. Dobra, jakby coś, no to dobra, lecimy z tym. Eluwa. Dobra, słuchajcie, jakby coś, no to tutaj jest za dużo dziur, tutaj nie zbudujemy na pewno basen dla Anki. No to zajmiemy się tym po prostu, że ja mam po prostu kreatywa włączonego. No wiecie, no bo ja tylko kreatywa do budowania używam. Do budowania kompletnie, tylko do budowania. Ja tylko zbuduję dom na kreatywie. Dobra, właśnie tutaj jakby zbudujemy Ance basen.
Dobra, no to tak właśnie zrobimy, że jakby tutaj zrobimy taki basen dwupiętrowy dla niej po prostu. Nie wiem, czy ja zrobię taki zamknięty może, bo nie wiem, jak Anka będzie oczywiście chciała. Ja nie wiem oczywiście, jak będzie chciała. Oczywiście nie wiem, jak Anka będzie oczywiście, jak Ania oczywiście będzie chciała. Ja w ogóle nie wiem, kurczę. Bo ona do mnie właśnie przyjechała i jakby tam sobie coś je, pije. A ja jakby tutaj buduję teraz basen, widzowie drodzy. I jakby ja skończę filmik, no to sobie coś jeszcze tam z nią będę robił. Bo ona tak do mnie tylko na weekend przyjechała, a możemy nagrać też live'y dużo. Dużo live'ów, bo Anka oczywiście chciała mnie kiedyś na YouTubie pokonać, ale nie założyła w ogóle kanału. Chcecie po prostu tak zrobić, że na przykład filo, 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 oh Madonna in and low. Dobra, jakby coś, no to budujemy ten basen, jakby słuchajcie widzowie, jakby coś, no to zaczynamy room tour basenu dla Anki. Właśnie jakby Anka poszła gdzieś tam sobie na spacer, bo ona oczywiście przyjechała z kimś tam, bo ona ma zwierzę oczywiście, ale ja nie wiem jakie, bo go pierwszy raz w ogóle widzę, to zwierzątko jej. I jej właśnie zwierzątko, jakby ona sobie z nim poszła na spacer. No coś, no to też możecie sobie ten, jakby coś, no to już jakby witamy po długiej, bardzo długiej przerwie. Ja w ogóle musiałam jakby długo to budować. Oczywiście jak widzicie, w takim stanie jest oczywiście basen. I Anka to każe mi jakby budować na wodospadzik, bo właśnie z nią gadałem właśnie na cięciu i ona mówiła o wodospadziku, a ja właśnie ona mi pokazała chyba, jak to się robi, bo ja nie wiem, o jaki wodospadzik w ogóle chodzi. Jezu, bo ja w ogóle nie jestem zdolny i nie zrobię jej wodospadzika. Bo ja serio nie zrobię. Dobra, ja robię takie coś na 3 metry.
Chcesz do Franka iść?
Jakby coś, no to już budujemy. O, jest włączone? Tak, już jest włączone. Tylko właśnie, jakby coś to nie zapomnijcie dać like, oczywiście. Dobra, i właśnie jakby tutaj budujemy taki basenik oczywiście. Dobra, można wejść. Dobra. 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 Budujemy ten alla wodospadzik. A wy jakby zrobili taki tylko kwa, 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 a putlaki o mnie, kwa, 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 a putlaki, kwa, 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 a putlaki, naj, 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 du, du, da, laki, ina, you know, e, kwa, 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 a putlaki, kwa, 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 putlaki, naj, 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 du, du, da, laki, ina, you know. Sorry, jakby coś, ja bym chciał, żeby taki tytuł u mnie kiedyś był. Oczywiście możecie go zrobić i oczywiście mi jakby ten podać oczywiście na shortcie lub tam na shortcie musicie na shortcie podać kanał. Dobra. Dobra, jak...
Wiesz co, to tam na mama.
Dobra, dobra, przepraszam za te gadanie. Przepraszam za te gadanie, naprawdę. Ludzi się nie da uciszyć w ich domu. Serio, przepraszam za te gadanie, za te śmilotki. Bardzo w ogóle, bardzo, bardzo widzów przepraszam.
Dobra, jakby coś, no to budujemy ten nasz alla wodospadzik, tylko ja tak po prostu bym chciał zrobić, że to, patrzcie. Jakby coś, no to po prostu elo, dobra, budujemy to, cyk, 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 pyk, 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 dobra, właśnie już jakby zajmujemy się budowaniem dachu i jakby coś, dobra, ojej, dobra, cyk, pyk, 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 cyk, cyk, pyk, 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 dobra i budujemy ten dach, dobra, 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 dobra. Cyk, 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 tutaj kwarcik, cyk, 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 kwarc, kwarc, cyk, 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 pyk, pyk. No dobra, cyk, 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 jakoś tak po głupiemu. Dobra, tu, tu, tak, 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 pyk, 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 to i to. I tak będzie ten basen trochę zamknięty, taki alla wodospadzik i taki trochę otwarty. Bo oczy, dobra, i teraz szkło, zajmujemy się oczywiście szkłem. Dobra. Dobra, pyk, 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 dobra, pyk, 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 cyk, cyk, dobra, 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 w ogóle muszę tak mówić trochę głośno, no bo ktoś tam gada na polu, ja chcę go jakby przekrzyczeć, żeby tylko mnie było słychać. Dobra, cyk, pyk, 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 dobra, tu, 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 tak, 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 to zniszczymy, to, to. I tu, tak, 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 pyk, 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 pyk. Dobra, tu, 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 tu. Tak, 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 tak. I tik, tik. I pik, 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 pyk, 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 pyk. I pyk, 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 pyk. Dobra, i tu cyk, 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 cyk. Dobra, i tu pyk, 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 pyk. I pyk. I pyk. I jakby coś, no to rozlewamy wodę. Dobra, gdzie jest w ogóle ta woda? Nie no, wszyscy naprawdę muszą w domu chodzić. Druga osoba jak jest w swoim domu, no to nie da się jej uciszyć. Dobra, tu. Tak, to jakby tutaj tak to jakby wylejemy. Cyk, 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 cyk. Cyk, a tutaj trochę wyżej, patrzcie, tak, tak, na przykład tak, i tak, i tak, i tak, i tak.
Okej, to ja sobie wezmę tylko drzwi. Ale ja idę się myć.
Słuchajcie, będziemy w ogóle testować basen Anki. Przetestujemy go sobie. Wow, ale fajnie się pływa.
Dobra, możemy, no.
O. Jakby coś, to dzisiaj na tyle, widzowie. Nie zapomnijcie lajka w górę, ani subskrypcji i nie zapomnijcie o dzwoneczku.
A basen mi miałeś pokazać jeszcze.
No i oczywiście jeszcze Anc pokaże basen. Dobra, tutaj jakby coś, no to tutaj widać. Wow. Tak właśnie wygląda.
Super.
Tutaj jest tak, że to jest tak, ja to zrobiłem i to jest taki budynek, alla taki budynek i to jest tak, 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 to jest płytka woda dla dzieci.
A tu?
Super, czyli jest taki i z dachem, i bez dachu.
A tu what? Taki z dachem i bez dachu.
Super, o to mi chodziło, żeby było wnętrze i żeby było na zewnątrz też.
Mhm.
Ekstra, super się spisałeś.
Dobra.
Żegnam was, widzowie.
Ja też was oczywiście żegnam. Elowa!